Siemanko, witamy.
Z tej strony Oliver i dzisiaj uzupełnianie ostatnie albumu Top Class naklejek.
Arek. Tak, z drogą wymiany, drogą no, wymian na Lastikerze, gdzie nas można znaleźć. Mamy już pełny album, będziemy mieć, jak wkleimy. Także cieszymy się, że mamy kolekcję pełną. Z kart nam brakuje z tej Top Class 4 karty, w tym dwie rarki.
Tak, i dwie karty.
<laughs> Także, ale to no. I dawno nas nie było, no bo teraz nie mamy co. Czekamy na nowe karty z Nation League. Także z Topsa będzie się działo już na dniach, także zapraszamy w najbliższych dniach. Ale na razie uzupełnimy. Dobra, Oliver.
Tak to jak pisało tam gdzieś widziałem, to koniec czerwca ma ponoć być.
Tak, a już dzisiaj jest 20 chyba.
No.
No to już jest prawie koniec czerwca. Także na dniach powinna być kolekcja z Topsa Nation League, karty, także super karty. Mamy też naklejki, gdzieście pewnie widzieli, już album pełny. No i dobra, to lecimy. Co tu mamy? Pierwszą kartę, tyle kart naklejek, znaczy tak.
Tyle. Naklejek.
Tutaj mamy pełną stronę, bo tu dwie naklejki. I uwaga, uwaga, pierwsza brakująca to numer 12. Ja ci będę podawał, Oliverek. Bayern Monachium. Z tych top momentów strony nam brakował. I już mamy tutaj top momenty, wszystkie momenty pełne. Dobra. Teraz lecimy do Chelsea. Tutaj mamy wszystko.
Tu.
Teraz mamy tak. Od góry może 4 naklejki z Chelsea, 25 Mendy, tak.
Mendy.
Potem mamy 29, to jest Antonio.
Rüdiger.
Tutaj jest Antek. Potem Mason Mount i Perisic. Akurat koło siebie 30, znaczy tak, numery po kolei 36 i 37. Tutaj masz 37. Dobra, teraz mamy Liverpool. Tutaj dwa line-upy, czyli klej od tej, co już jest, nie? 43 najpierw. Zobaczymy, czy Oliver równo naklei. Nie? Co to za pytanie, tak?
Tak.
<laughs> No. Jeszcze mamy z Liverpoolu następnych zawodników. Tutaj zaraz.
Ej.
Czterech aż.
Się nie otworzyć.
Daj, pomóc ci? Oli nie ma paznokci. Pokaż.
Nie umiem.
Patrz, patrz, patrz i się ucz. No, coś to nie chce się <laughs> faktycznie. Ła. To spróbujemy z innej strony.
No popatrz, o jest, jest. Trzymaj.
Po 2 latach.
Tak, 2 lata później, jak już zima nastała, nie?
No.
Dobra, to ja Oliverowi jeszcze spróbuję tego.
Pool. Liverpool.
No. I masz pierwszą połówkę.
Pool po angielsku to jest basen.
Mhm.
Pool to jest basen.
Co, prosto?
No.
No powiedzmy te E takie, dobra. Teraz lecimy dalej. Zawodników mamy 4.
Fabin. Arnold.
50 Arnold. Potem co to będzie? 55, 58, to 55 zrobimy. Fabinho 55. Keita 58 do góry. I 62 Jota Diego. Proszę.
J.
Mhm, Diego. Dobry zawodnik. Z Portugalii. Teraz Manchester City.
69.
To najpierw 65 zrób do góry. Ładne naklejki te są. Właśnie 69 tutaj o. Tak ten to robił na filmie, tak jakoś, nie?
Wreszcie. No, jakoś.
O, cicho. No popatrz. Jest. Trzymaj. To był 69 numer.
Jesus i Kyle
I teraz mamy 78. Zawodnik z Ukrainy, Zinchenko.
Cheng.
Mhm. Teraz przechodzimy do...
United.
Tak, United. Mamy tych czterech zawodników. 98 Bissaka. Potem 101 będzie Varane.
Aaron Wan-Bissaka.
Trzymaj Varana. 101. 106 Pogba. I 110 Sancho.
Pancho.
Mhm. Proszę. Teraz dwie naklejki z Atletico. Tutaj mamy wszystkie. 126 Savic i Korea 133.
Numer 133, taki oła. Teraz lecimy do Barsy, gdzie chyba będzie Robert grał nasz. Numer 149.
Miss Mingueza.
Także ciekawe, czy przejdzie do Barcelony Robercik.
Ej, to jest niemożliwe. No wreszcie.
No, udało się. Nie jest tak źle. Tak, teraz mamy Madryt i Karim Benzema 165.
No.
Złociak. Potem Mendy i Modric.
To 60.
Tu ma 175. Ups. I 179. Tutaj proszę.
Ty.
Mendy, tak? To był.
Modric.
A, Modric, a na odwrót.
Tu Mendy Modric.
A tu, ok, ok. I teraz przechodzimy do zespołu Lille.
Burak.
Burak Yilmaz. To była ostatnia naklejka, która nam brakowała. I myśmy się wymienili właśnie tutaj z jednym panem na lastikerze. Ostatnia naklejka wtedy.
189.
Tak, i jeszcze mamy jednego zawodnika z Lille. 207, Dawid.
Ty go sobie nakleisz.
Ja? No dobra. Jak Oli mówi, to tak zrobimy. Dobra. Teraz przechodzimy do Paryża. Tu dwa line-upy. Oli 211 i 12.
I 12.
Tutaj gwiazdy same. Trio Messi, Mbappé i Neymar. I jeszcze mamy złociaka Verrattiego.
Równo.
No, bardzo ładnie. I mamy dwóch zawodników jeszcze. Icardi i Kimpembe. 2, 3, 1, 2, 2, 0.
Kimpembe.
No. Tutaj na dole Icardi. Tak, i teraz Robercik jeszcze złoty w Bayernie, ale prawdopodobnie w Barcelonie.
Z Bayernu to będzie wszystko. Teraz idziemy na Dortmund. Tutaj jest pełny.
Do.
Teraz dwa line-upy z Dortmundu. 259 i 260. <clears throat>
O.
Jest prosto?
Tak.
No i super. O, jeszcze mamy co? Mamy z Dortmundu złote logo.
Ha.
Oli. To ja już nakleję.
BVB.
Aj, trochę krzywo, ale nie szkodzi. I zawodnicy Hummels, Brandt i Reus.
No
I ten będzie tu. I 272 Brandt.
Baran.
Teraz Inter line up, ostatni line up.
Dzeko, Lautaro, Martinez i Perez.
I jeszcze dwie bazowe. Çalhanoğlu i Bastoni. 292. Ja mam 299. Teraz jedziemy do Juventusu. Tu jest Dybala.
Ty logo, ja Dybale.
Dobrze, ja mam logo. O. Ładne są te loga.
A mam Dybale.
O, elegancko. Jeszcze mamy dwóch zawodników. To jest Kean i Alex Sandro.
Ty ja King, ty King.
Dobra, Jakina, no.
Kean.
I Moise Kean. Tak jest. Teraz przechodzimy do Ajaxu. Line-up 1, line-up drugi. <laughs> Jeszcze mamy dwóch zawodników. Kudus i Hala. 2, 3, 4, 6, 3, 5, 2.
Patrz, pomocnik, napastnik.
No, to tak są ofensywni zawodnicy.
No i teraz ty masz Kudusa. Ja ci już odkleję tu Hallera. To ja go nakleję na dole, dobra. Bo to jest po mojej stronie bardziej.
No.
Aj, mi się tu zrobiło brzydko, no trudno. I uwaga, uwaga. Czyli ci, co najdalej jeżdżą, ostatnia naklejka na dzisiaj.
Czaloba.
Tak jest, z Chelsea Oli. Rób. I mamy zadanie wypełnione, album pełny.
Komplet.
Tak, także fajna ta strona też jest. Kto ile podróżuje, ile kilometrów.
Najdłuższy to jest Vidal.
No ale Tagliafico ma, popatrz, 11 tysięcy kilometrów. Tagliafico ma najwięcej. A nie, ten ma, no Vidal ma o 500 kilometrów.
I potem Tagliafico.
Także bardzo ładne. No i uwaga, uwaga, jest już koniec, także strona się zamyka. Czyli to był album Top Class naklejki. Uzupełnianie kompletne, mamy album pełny. Dziękujemy za oglądanie. A dziękujemy wszystkim za 700 subskrypcji, już 701 nawet było, także cieszymy się i lecimy na 1000, a co, nie?
Tak.
Marzenie nasze to mieć tysiaka, może kiedyś się spełni.
No.
Także dziękujemy za dzisiaj, zapraszamy na kolejne filmy, jak będą karty z Nation League. Także pozdrawiamy, miłego poniedziałku i pa!
Pa.